Instytut Łączności zajmuje się historycznie synchronizacją od samego początku swojego istnienia. To jest prawie dziewięćdziesiąt lat. Wraz z rozwojem systemów telekomunikacyjnych wzrastała konieczność zwiększania dokładności synchronizacji. No i tu techniki, które kolejno były stosowane, no to był oczywiście transfer zegara P R C, najpierw za pomocą sieci synchronizacyjnych, następnie było wykorzystanie systemów G N S S. Tu możemy zobaczyć właśnie także zestaw anten G N S S-owych. I ostatnią taką metodą, którą się stosuje, no to jest oczywiście umieszczanie bardzo dokładnych źródeł czasu w różnych węzłach sieci, które należy bardzo dokładnie synchronizować. Zazwyczaj jest to stosowana właśnie metoda Common, G P S G N S S Common View. My jako instytut także jesteśmy bardzo tym zainteresowani i pracujemy nad rozwojem wszystkich tych metod transferu czasu, a ponieważ bardzo mocno współpracujemy z Głównym Urzędem Miar, to wspólnie rozwijamy także metrologię na najwyższym poziomie, metrologię czasu. I tutaj możemy właśnie pochwalić się naszym wspólnym przedsięwzięciem, ta większa antena tam z tyłu się znajdująca, jest to antena satelitarnej metody dwudrogowej. To właściwie najdokładniejszy obecnie dostępny system transferu czasu i on służy nie do tego, żebyśmy my porównywali nasze wzorce, które tutaj mamy w Instytucie Łączności, tylko za pomocą światłowodu, z którym przesyłamy państwowy czas urzędowy tutaj do Instytutu. Mamy go skalibrowanego, wiemy, jakie są wszystkie opóźnienia, transmitujemy go dalej i porównujemy z innymi laboratoriami światowymi, które także mają takie zestawy satelitarnej metody dwudrogowej. Jako że posiadamy własne wzorce czasu, dwa wzorce cezowe oraz maser wodorowy, jesteśmy sami zdolni do udostępniania sygnałów czasu, znaczników czasu z największą do, możliwą dokładnością, znacząco przekraczającą możliwości systemu N T P. Mamy, prowadzimy serwer N T P instytutowy i jest on jakby jednym z ważnych źródeł czasu internetowego dostępnych na terenie Rzeczpospolitej i co najważniejsze, stale można określić jego odniesienie w stosunku do państwowego czasu urzędowego oraz, co istotne, dzięki temu można powiedzieć, że ktoś, kto do niego się odnosi, może wyśledzić sobie wszystkie niezbędne poprawki do tego, żeby odnieść swój czas w stosunku do państwowego czasu urzędowego. Dzięki naszej współpracy nie tylko ze środowiskiem krajowym, ale także międzynarodowym, bo dzięki W współpracy z GUM-em mamy możliwość uczestniczenia w szerszych międzynarodowych gronach. Mamy wpływ, może nieco pośredni czy ogólny, ale za to w dosyć dużym zakresie na dokładności osiągane w synchronizacji czy też w innych dziedzinach ogólnoświatowo, ponieważ wyniki naszych badań, wyniki naszych prac z GUM-em, z A O S-em i innymi naszymi krajowymi laboratoriami współpracującymi mają bardzo mocny wpływ na to, w jaki sposób rozwija się metrologia światowa, tak? Ponieważ osiągamy tutaj my w kraju praktycznie najwyższe możliwe dokładności i w oparciu o to po prostu jako wartości graniczne potem dalej są prowadzone prace na całym świecie.